Witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Barbara Pasek i na co dzień pomagam innym w życiowych transformacjach. I nic tak wspaniale nie wpływa na naszą życiową zmianę, jak kierowanie uwagi do potencjału, do tego, dokąd my właściwie zmierzamy i czego pragniemy. I takim wspaniałym sposobem na to jest rytuał ustalania intencji na nowy etap albo na przykład na nowy rok. Nie wyobrażam sobie wchodzić w nowy rok bez intencji, bez takiego poczucia po co i dokąd ja zmierzam. I to zrobimy dzisiaj. Ale najpierw zapraszam Cię do tego, żeby zaczarować swoją przestrzeń. Bo widzisz, ta nasza zmiana nie wydarza się poprzez to, że my o niej statecznie myślimy w zamkniętej pozycji. Nasza zmiana wydarza się poprzez bycie już w stanie tego, co pragniemy przyciągnąć. Więc daj sobie taką chwilę tylko dla siebie. Zaczaruj przestrzeń, przygotuj, żeby Ci było miło, przyjemnie. Może będziesz chcieć wywietrzyć swoje pomieszczenie. Może na przykład zapalisz świecę. Ja to zrobię już teraz, więc do tego Cię zapraszam. Znajdź kilka takich elementów, które naprawdę sprawią Ci przyjemność. I na przykład niech zapalenie takiej świecy już będzie otwarciem takiej, takiej przestrzeni zaproszenia nowego do Twojego życia, do Twojego roku. To są takie elementy rytualne, symboliczne, ale bardzo, bardzo ważne. Może chcesz przygotować na przykład jakiś napój, coś pysznego, bo pragnęłabym, żeby dać temu chwilę czasu. Na pewno przyda się notatnik, w którym będziemy pisać i jakieś kadzidła, które też pomogą nam w tym procesie. Zacznijmy od tego, czym właściwie jest intencja. Intencja na nowy rok. To jest taka odpowiedź na pytanie, czego ja pragnę doświadczyć. Jakbym miała to tak najbardziej uprościć, to jest właśnie o tym, czego pragnę doświadczyć, na co się otworzyć, co pragnę przyciągnąć. Bo widzisz, najczęściej zmiana w życiu nie wydarza się, ponieważ my mamy całą uwagę skierowaną do problemu i do tego, czego już nie chcemy. A biorąc pod uwagę, że energia podąża za uwagą, to jeżeli cała Twoja uwaga jest skierowana do tego, czego Ty już nie chcesz, czego ma nie być, na problemie, który cały czas Ci zaprząta głowę, to tam też idzie energia w Twoim życiu i to rośnie. Dlatego naszym celem jest skierowanie naszej uwagi do potencjału, do tego, czego pragniesz, do kierunku.
I teraz zaproszę Cię do tego, żeby wziąć notatnik i zapisać takie proste hasło. Otwieram się na. Na co otwieram się w nowym roku? Otwieram się na. A także pragnę przyciągnąć. I tutaj daj sobie czas. Daj sobie przestrzeń, żeby wypisać kilka może konkretnych rzeczy, jak na przykład otworzyć się na więcej obfitości finansowej, czy pragnę przyciągnąć nowych ludzi w swoim otoczeniu, ale też możesz wypisać takie mniej namacalne jakości, jak na przykład lekkość, wolność, czyli to tak naprawdę, jak pragniesz się czuć. To jest niezwykle istotne, aby połączyć się z tym elementem takiego czucia, jakie tam są wrażenia, jakie tam są emocje w tym nowym stanie, w tym nowym etapie. I tutaj już jesteśmy w tym miejscu łączenia się z kierunkiem, z energią potencjału. Już z tego miejsca zaczynasz zauważać, czego potrzebujesz, do czego cię ciągnie. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz więcej czasu, możesz teraz zatrzymać to wideo i dać sobie jeszcze chwilkę na to, żeby wypisać więcej, żeby dać temu trochę uwagi. W sumie zapraszam Cię do tego, żeby podejść do tego naprawdę uważnie i obszernie, bo z racji tego, że większość czasu spędzamy raczej w tym, czego nie chcemy, to może to jest ten idealny czas, żeby chociaż ten jeden raz dać dużo uwagi temu, czego pragniesz, na co się otwierasz. Jeżeli coś chcesz zaprosić do swojego życia, to musi być na to miejsce. I to jest to, do czego przejdziemy teraz. A konkretnie, jak chcesz zrobić przestrzeń na to, aby te nowe rzeczy, nowe zjawiska, ludzie, nowe jakości, aby pojawiły się w Twoim życiu. Bo jeżeli na przykład pragniesz spokoju, ale nie ma na niego miejsca, to warto to miejsce zrobić. W jaki sposób? Na przykład to, że usuniesz jakiś niezdrowy nawyk, typu, że wieczorem scrollujesz social media i że to jest ostatnia rzecz, którą robisz przed snem, to scrollujesz social media. Może warto by było pożegnać ten element, dzięki czemu automatycznie robi się miejsce na więcej spokoju. Czasami to jest tak, że robimy miejsce poprzez mniej interakcji z jakąś osobą, która sprawia, że czujemy się obciążeni, albo że robimy sobie jakieś takie konkretne ramy, w których pracujemy, czyli że pracujemy mniej, czyli żegnamy na przykład pracę od świtu do nocy.
To są tego typu elementy, które są bardzo istotne. Bo wiesz, jeżeli my sobie narzucimy więcej tego, więcej tamtego i jeszcze tego, to nasze życie zaczyna puchnąć. A to chodzi o to, żeby było miejsce na to nowe, więc zróbmy je. Więc kolejne, co zapiszemy, to co postanawiam pożegnać? Jak zrobię miejsce na nowe? I ponownie daj sobie na to chwilę, daj sobie moment na to, żeby naprawdę to tak poczuć z głębi. Ty wiesz, co ci nie służy, ty wiesz, czego jest za dużo. Ty wiesz, w jaki sposób to można zrobić, tylko czasami, kiedy my idziemy z takiego rozpędu, to nie zauważamy tego naszego autopilota. I to jest ta chwila. To jest ten rytuał, żeby dla tego twojego nowego roku, dla potencjału nowego etapu na chwilę się zatrzymać i tak z głębi poczuć, co warto pożegnać. I jak już masz tę listę, to zapraszam Cię do takiej chwili naprawdę zamknięcia i pożegnania. Do tego może posłużyć nam dowolne kadzidło. Ja mam Palo Santo. Kadzidła są używane w ogóle do zamykania pewnych rozdziałów, do żegnania, do oczyszczania. To jest symboliczne, ale tak naprawdę bardzo, bardzo istotne. Więc pozwól, żeby pojawiło się trochę dymu i możesz oczyścić zarówno to, co zostało napisane, z taką intencją pożegnania, jak i rozprowadź odrobinę kadzidła wokół siebie. Możesz zamknąć oczy, wziąć kilka świadomych oddechów, poczuć ten zapach. Hmm. I z takim uwalniającym oddechem powiedzieć sobie w środku: żegnam, z tego rezygnuję. To zostawiam za sobą. I możesz jeszcze na chwilkę pozostać z zamkniętymi oczami i w tym stanie, w kontakcie ze swoim wnętrzem, położyć sobie dłoń na sercu, poczuć, jak klatka piersiowa się porusza w górę i w dół przy oddechu, poczuć to swoje bijące serce. I z tego miejsca, z tego połączenia pozwól, żeby z twojego środka wyszła odpowiedź na pytanie: jaka jest moja intencja na nowy rok?
Czego pragnę doświadczyć? Nie z myśli, tylko z poziomu czucia Twojej głębi. Czego pragnę doświadczyć? Moja intencja na nowy rok to... I uśmiechnij się do tego obrazu. Do tego, że stało się to jasne. Do tego, że w tak prosty sposób pojawił się Twój kierunek. To, czego tak naprawdę pragniesz. I kiedy otworzysz oczy, zapisz również to. Moja intencja na nowy rok to. I zapamiętaj to. Ta kartka czy ten zeszyt może gdzieś Ci towarzyszyć, może być gdzieś w jakimś widocznym miejscu albo w takim, do którego często wracasz. Dzięki temu będziesz sobie o tym przypominać. To będzie Twój kierunek, tam będzie wędrowała Twoja uwaga, więc tam będzie wędrowała też Twoja energia. Dzięki temu zaczniesz kreować swoją rzeczywistość, zaczniesz kreować swoją codzienność właśnie w tę stronę. I zobaczysz, jak szybko rzeczy zaczną zmieniać się w Twoim życiu. Tak naprawdę tego typu mały rytuał możesz robić przed kolejnymi etapami, a czasami nawet idąc spać i zrobić to z intencją już dania uwagi swojemu kolejnemu dniu. To jest przepotężne. Kiedy staje się naszym, naszą rutyną, naszym stałym elementem, wtedy zaczynamy dzień po dniu bardzo świadomie być w kontakcie z naszymi intencjami i z tym, czego pragniemy doświadczyć. Jestem bardzo ciekawa, jakie są Twoje wrażenia po tej bardzo prostej praktyce i życzę Ci, żeby ten kolejny etap był dokładnie taki, o jakim marzysz.